No jasne, jest ogromny niedosyt, bo z przebiegu meczu wydawało nam się, że, że ten, ten mecz, y, odniesiemy zwycięstwo w tym meczu. Niestety w ostatnich minutach tracimy bramkę. No może brakło trochę koncentracji, popełniliśmy może jakiś tam błąd, a, ale no trudno, taka jest piłka.
Ty wróciłeś do składu Korony Kielce po długiej nieobecności, bo ostatni mecz rozegrałeś szesnastego bodaj sierpnia w Poznaniu z Lechem, ten zremisowany również jeden do jednego. Dobrze się chyba czułeś dzisiaj na boisku.
Dobrze się czułem, czekałem na swoją szansę, dawałem z siebie wszystko, tam nie chodziłem jakiś nadąsany, tylko wiedziałem, że jeśli mam wrócić do składu, to muszę to pokazać na treningu i tak się właśnie starałem.
No tak to jest w drużynie, która ma na każdą pozycję praktycznie dwóch wyrównanych zawodników, więc ta rywalizacja siłą rzeczy musi występować, więc też i nie ma co czasami focha strzelać, prawda?
No jasne, że tak też u nas w drużynie jest coś takiego, że jeden napędza drugiego i my, jeśli jeden, u jednego jest po prostu zwyżka formy, to, to ten drugi czy trzeci stara się tego nadrobić.
Football, when you receive a goal uh, at the last minute, is so painful. You know, just now you, you try to analyze at warm, you know, after directly after the game. I think it's not the, the best, uh, the best way to do it, because uh, you are very frustrated because you give everything. You play very good in the first half. I was very even surprised, uh, but uh, we react also very good after a lose. So I was surprised about the, the team, but we had quality, but it's not enough because we play one half like that, you know. And I think at this level, it's, you have to, to ask more about you, but we, we defend, we give uh, our heart. It's okay for translate.
Okay. Tak, to zawsze bolesny moment tracić, stracić bramkę w, w ostatnich minutach, no ale to też nie jest dobry czas teraz na gorąco, żeby to analizować. Taka jest po prostu piłka nożna. Graliśmy dobrze, zagraliśmy dobrą pierwszą połowę, mamy jakość, no ale jednak czegoś dzisiaj zabrakło.
So when you basically defend forty-five minutes at the second half, and you see you receive a goal at ninety-four, and especially on, on a corner or a free kick, it's always painful. Okay, if it's one, one goal, you dribble three men and you score, bravo. But now it's, uh, it's more painful because it's a, it's a corner.
Tak, no kiedy prowadzisz, raz prowadzisz w pierwszej połowie, a potem też w drugiej połowie bronisz po to, żeby to prowadzenie utrzymać i ty w tej dziewięćdziesiątej czwartej minucie tracisz gola, szczególnie z rzutu rożnego, no jest to, jest to bardzo bolesne, no i właśnie szczególnie z tego względu, że był to rzut rożny i to, to po prostu boli.
W pierwszej połowie dominowaliście, utrzymywaliście się przy piłce, w drugiej już tego zabrakło, bo po części musieliście bronić. Rzeczywiście Górnik był na tyle agresywny, że ciężko było wam w środku pola właśnie przytrzymać piłkę.
Uh, you dominate uh, in the first half, uh, but uh, in the second to take the ball in the middle area.
I think uh, Górnik is a good team, so we knew that they're gonna make some change and be more aggressive in second half because they are the leader of the league. So we knew that they will come with an, another faces. It's a, our mistake to not uh, keep the same level, but this is football. You know, cannot have a ninety minute uh, only positive things. You, you have to understand some moment you have to calm down and, and be together and compact and try to, to find our moment. We, we could score one, one more goal, but uh, we defend good ninety-three minutes. <laughs> And ninety-four, you receive a goal.
Tak, no rzeczywiście naszym błędem e, m, było to, że, że może nie potrafiliśmy też tego dotrzymać, e, tej mm, są te momenty, no i trzeba to po prostu rozumieć.
W kolejnych meczach Martin Remacle będzie pierwszym wykonawcą rzutów karnych w Koronie.
E, In the next match uh, you, you will be the first penalty taker in Korona?
No, we have a, a list. Uh, David is first, I'm second, and Antonin is, is uh, third uh, shooter. So even for the second uh, penalty, I asked Boniek, you, you can shoot for me, it's no problem. Miss, you miss, everybody miss. If you want to shoot the second, shoot. He asked me if I want to take it. I said yes. Then he let me, and good for me, I, I score.
E, Nie, nie, no tutaj mamy swoją listę. Dawid Błanik jest pierwszym wykonawcą rzutów karnych, e, ja jestem na drugim miejscu, trzeci jest Antonin. Dawid nie strzelił pierwszego karnego, nie miałem z tym problemu, żeby podejść, e, wziąć tę odpowiedzialność na siebie. Zapytał mnie, czy to zrobię. E, Podszedłem, strzeliłem i, i nie było z tym problemu.